Kończy się rok dwa tysiące dwudziesty piąty. W tym roku najchętniej obejrzeliście film o przepięknym modelu Cessny. Wyświetliliście go czterdzieści siedem tysięcy razy. Drugie miejsce zajął film o Potensicu Atomie dwa, czyli o konkurencji do D J I Mini cztery K. Trzecie miejsce to film o drukarce trzy D. Niezmiennie więc siódmy rok z rzędu tylko mi przypominacie, że absolutnie nikogo nie interesują drony F P V. Dzień dobry. Żeby być precyzyjnym, czwarte miejsce zajął VAPOR O cztery w abstrakcyjnie niskiej cenie, choć wygrał on tylko o pięćset wyświetleń z piątym filmem, który był filmem o kabelku U S B. To jest niesamowite. Wszystkie filmy na tym kanale wyświetliliście ponad dwa miliona razy, a miesięcznie przychodzi Was tutaj w okolicach siedemdziesięciu tysięcy osób. Głównie mężczyzn, głównie w wieku podobnym do mojego, między trzydzieści pięć a czterdzieści pięć lat. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku pojawiło się sto szesnaście filmów. Ten jest filmem sto siedemnastym. Mówimy o filmach długich. Shortów było trzydzieści osiem. Dzięki temu, że do mojego zespołu dołączyła Klaudia,
Ostrości nie złapało.
skręciliśmy na chwilę lekko w stronę A I i wirtualnej rzeczywistości. I może bez jakiegoś ogromnego entuzjazmu, ale oglądaliście to chętniej niż filmy o dronach F P V. Co się będzie działo na tym kanale w przyszłym roku? Szczerze? Ciężko stwierdzić. Rok temu nie wiedziałem dokładnie, w którym miejscu na mapie Polski leży Zielona Góra, a teraz, proszę bardzo, mieszkam tutaj. Rok temu mogłem powiedzieć, nigdy w życiu nie przepracowałem ani dnia na etacie, a teraz jestem w swojej drugiej pracy, zmieniwszy poprzednią na lepszą. W innej części Polski, ale lepszą. Jak więc będzie wyglądał rok dwa tysiące dwudziesty szósty? Nie mam zielonego pojęcia. Może więc trzeba sobie zadać pytanie, co ja bym chciał? Chciałbym, aby moje filmy skręciły lekko w kierunku vlogowym, aby w jednym materiale zahaczać o więcej treści, o więcej rzeczy, przedmiotów, produktów, których używam, czy którymi pracuję na co dzień. Chciałbym Wam pokazywać to, co robię w pracy, bo robię naprawdę ciekawe rzeczy związane z dronami, związane z nowymi technologiami. Pracuję przy świetnych, poważnych, ważnych projektach. Chciałbym, żeby moja sytuacja tutaj rodzinna, z wciąż tą samą żoną i tą samą dwójką dzieci, troszkę się uspokoiła, żeby to wszystko się uporządkowało w Zielonej Górze, w nowym miejscu, w którym mieszkamy i żeby dało to przestrzeń na wrócenie do podróżowania, może nie tak abstrakcyjnego jak w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Chiny, Japonia, R P A, Zimbabwe. Nie oczekuję aż takich fajerwerków, ale fajnie byłoby do tego wrócić. Chociaż Ociupinkę. Chciałbym zrobić licencję pilota. Nawet jeśli nie skończyć, to przynajmniej zacząć. Może chociaż szybowcami. Chciałbym też zwiększyć swój park maszyn z drukarek trzy D i laserów po frezarki i może z biura zmienić swoją przestrzeń na warsztat. Czyli ze sterylnych nagrywek na takie miejsca, gdzie można byłoby coś rozlać, okopcić, rozsypać opiłki. No wiecie, żeby tak było bardziej, nie chcę użyć słowa kraftowo, ale D I Y niż otworzyć pudełko, pokazać, zamknąć pudełko O L X. Absolutnie bez dwóch zdań w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wciąż będę latał i jeżeli tylko nasi chińscy przyjaciele będą chcieli mi wysyłać to, co pokażę palcem, a dzięki współpracy z AliExpress tak właśnie jest. Z całej strony wskazuję palcem i oni mówią no problem. Jeżeli więc to się nie zmieni, to wciąż będę te rzeczy wybierał sobie, używał ich na co dzień i dzielił się z Wami moimi przemyśleniami na temat tych przedmiotów. Ale gdyby tak porozmawiać o samym F P V, zróbmy taką listę hitów w różnych kategoriach, bo na przykład, jeżeli powiemy sobie o dronie F P V pięciocalowym, to moim absolutnym zwycięzcą tego roku będzie bez zaskoczenia Vapor na O cztery. I niezależnie czy będzie to X, czy Deadcat, czy będzie to pięcio- czy sześciocalowy dron, Vapor ma absurdalnie, niepoważnie wręcz przyzwoity stosunek jakości do ceny. Jest to świetny dron, świetnie latający, renomowanej firmy GEPRC za cenę niewiele wyższą od ceny samej O cztery Pro. Dla mnie to jest absolutny pewniak. I tak jestem świadomy istnienia Seekerów, jestem świadomy istnienia, że wciąż jest na rynku Mark pięć i dziesiątki innych modeli, ale jeżeli da się opakować O cztery w resztę drona za dosłownie sto pięćdziesiąt czy dwieście złotych i spełnia to swoją funkcję w stu procentach, nie widzę powodu szukania czegokolwiek innego. Jak ktoś mnie pyta o piątkę, polecam Vapora. Jak ktoś mnie pyta o szóstkę, też polecam Vapora. Jeżeli chodzi o tiny whoopy, to u mnie jest to R sześćdziesiąt pięć. To jest jego już trzecia wersja. Mamy R sześćdziesiąt pięć Racing Freestyle. To jest wersja Wisp, wersja na Halloween, świecąca w ciemności. A niedługo będzie R sześćdziesiąt pięć w wersji drugiej. I każdy z tych dronów, absolutnie każdy, lata obłędnie. Stosunek jakości do ceny, znów użyjmy tego stwierdzenia, jest absurdalny. Tym dronem można latać dla zabawy, latać sobie i wewnątrz, i na zewnątrz, i można też go wziąć i wystartować w zawodach. Idealny punkt zaczepienia, idealny start na rozpoczęcie przygody chociażby z Ligą Whoop of Poland. Bezbłędny sprzęt. Największym zaskoczeniem tego roku będzie dla mnie ta pokraka, czyli Neo dwa, D J I Neo dwa. Dron, którego kupiłem za własne pieniądze, nie wziąłem go w ramach współpracy, kupiłem tylko po to, aby móc go bezkarnie rozjechać samochodem, czyli zrobić dokładnie to samo, co zrobiłem z Neo osiem pierwszej generacji. Tylko że Neo dwa Dowiózł. D J I powiększyło tego drona, dodało mu trochę funkcji, <laughs> dodało mu dwuosiowego gimbala i nagle z pokraki, jaką było Neo jeden, stworzyło tego pięknego motylka. Drona, którym poleci każdy. Każdy ignorant, osoba, która nie ma ochoty się nauczyć F P V, bierze to i bawi się tym jak dziecko. Świetna zabawka, świetny dron, absolutnie największe zaskoczenie tego roku, bez dwóch zdań do polecenia. W kategorii dronów dla prawdziwych mężczyzn, ale takich, którzy chcą latać zgodnie z przepisami, czyli sub dwieście pięćdziesiąt, poniżej dwustu pięćdziesięciu gramów, te dwa drony walczą o koronę najlepszego i w bitwie, w pojedynku Pavo dwadzieścia Pro versus GEPRC Darkstar dwadzieścia dwa ciężko jest wybrać wyraźnego zwycięzcę. Oba te drony są dobre, oba latają świetnie, oba mieszczą się w dwustu pięćdziesięciu gramach i oba świecą. Ten nowy od Bety świeci ładniej, bo ma więcej kolorków, ale ten wydaje się latać przyjemniej. To są różnice na poziomie dwóch do trzech procent, więc jeżeli miałbym możliwość wybrania obydwu albo dwóch z dwudziestu, wybrałbym te dwa. Jeżeli mam wybrać jedną konkretną sztukę, z bólem serca musiałbym się opowiedzieć po stronie GEPRC. Jest spokojniejszy. Jeżeli tego by przykręcić o piętnaście procent, to nagle tak pewnie lata tak samo. Jeżeli tu założysz dwa S zamiast trzy S, to tak znów masz spokojnego drona do bezproblemowego latania wewnątrz, w budynku. Trudny wybór. Tu nie ma, nie ma złego, nie ma złej decyzji. To nie jest tak, że jak kupiłeś tego, a wyszedł ten, to nagle musisz sprzedawać i wymieniać. Tu chodzi o drobiazgi, jak o to, że tutaj jest złącze, złącze, które jest wbudowane w obudowę. Jak to, że tutaj jest miejsce na G P S a w obudowie. To, że śmigiełka są do góry, ja chyba wolę zwykłe drony niż, niż pushery. Mniejsza szansa uszkodzenia śmigła przy lądowaniu. Tu zdarzyło mi się, że śmigła mi eksplodowały, bo zahaczając o gałązkę przy lądowaniu to po prostu się połamało. Tu się nie zdarzyło. To są niuanse, ale z klasy dwa dwa cala, z klasy dronów legalnych po pierwszego stycznia do latania między ludźmi, wybieram Darkstara dwadzieścia dwa. Najlepszym radiem dla początkujących w dwa tysiące dwudziestym piątym roku niezmiennie był Radio Master Pocket. I to radio odhacza wszystkie checkboxy, chciałoby się powiedzieć. Jest dobrze wykonane, jest wystarczająco precyzyjne, jest tanie, działa z Express L R S-em, da się je rozbudować o kolejny moduł w razie potrzeby. Występuje w wielu kolorach i jest tanie, mówiłem już. Osoby narzekające na precyzję tych gimbali też nie mają już argumentu, ponieważ da się za dwieście pięćdziesiąt złotych dokupić do tego radia gimbale C N C i wymienić je na znacznie lepsze i ostatni argument upada.
Świetne radio, świetna propozycja dla absolutnie wszystkich. Nie ma lepszego wyboru dla początkujących. Kropka. Pozamiatane, Makao po Makale. Odpuśćcie Jumpera, Beta F P V, Radio Monstera T osiem. Nie ma powodu, żeby kupić co innego. W tym roku nie da się przemilczeć dwóch nowych systemów wizji cyfrowej, czyli dwóch konkurentów, dwóch braci walczących ze sobą o wasze i o moje pieniądze. I mówię tutaj o Caddxie i o Becie F P V. Caddx jakieś dwa miesiące temu wyszedł z Protosem, czyli z dronem dla początkujących wyposażonym w system Walksnail Ascent. Trzeba się skupić, żeby nie pomylić. Miesiąc później Beta F P V pokazała nam ArtLink, czyli system oparty na dokładnie tych samych chipsetach, na bardzo zbliżonym hardware'ze, jednak zaimplementowany w zupełnie inny sposób. Porównując Caddxa i Beta F P V dostajemy systemy o... Zresztą Caddx, systemy o zbliżonych możliwościach, ale zaimplementowane po prostu w różny sposób. Caddx dał nam malusie, mikrusie, goglusie, które pasują na głowę dziecka, a jak masz wadę wzroku, to włóż sobie insert, albo załóż soczewki, albo po prostu nie lataj. A Beta dała nam gogle z dwoma zewnętrznymi antenami i z możliwością założenia ich nawet na taki wielki łeb jak mój, uzbrojony w okulary. Interfejs do obsługi tych systemów w becie jest również lepszy i co najważniejsze, dron, na którym ten system został zainstalowany, czyli mówię o Aquili dwadzieścia H D, dron jest lepszy niż Protos. Lata lepiej, lata precyzyjniej, bardziej przewidywalnie, a w rękach doświadczonego pilota da się nim po prostu latać, bo Protosem w trybie manualnym nie da się latać. Ten dron, ten, ten dron jest dla siebie niebezpieczny. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty pod względem tanich zestawów to definitywnie rok wzięty szturmem przez Betę F P V. Czy system od Beta F P V ArtLink jest lepszy od systemu Walksnail Ascent? Tego się teraz nie da jeszcze stwierdzić. Walksnail, czyli Caddx, zaprezentował już dwa kolejne V R X-y, czyli odbiorniki, które będzie można podpiąć pod monitory, pod stare gogle analogowe czy, czy nowe gogle analogowe portem H D M I. Walksnail już sprzedaje gdzieś na wschodzie nowe V T X-y, dużo mocniejsze, nawet czterowatowe do systemu Ascent. A jak zachowa się Beta, tego jeszcze nie wiadomo. Nie da się teraz ocenić, w który system zainwestować. Rozważałbym wybór między tymi systemami jako wybór całego zestawu i w tym porównaniu wygrywa Beta z Aquilą dwadzieścia z systemem ArtLink. Kupujesz całe, używasz całe i najwyżej I jak się znudzi za rok, sprzedasz całe. Gogle po pięćset sześćset złotych po ocleniu w Polsce. V T X-y po sto trzydzieści złotych z kamerą, anteną i śrubkami montażowymi. Cyfrowe F P V wchodzi pod strzechy i jest nie do zatrzymania. I to chyba tyle ode mnie w tym filmie. O. Dzięki, że wytrzymaliście ze mną tyle czasu. dwudziestego czwartego stycznia będzie siedem lat i obejrzeliście tyle filmów. Czego mogę Wam życzyć w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? Najstarsi na tym kanale chyba wiedzą. To oczywiste. Gumowych drzew.